Witajcie, drodzy słuchacze. W kilku miejscach pojawiła się taka ciekawa prognoza, zarówno w formie czytanki, jak i jako tekst. Na blogu podaję źródła. Prognoza wibracyjna od Lee na grudzień 2023. Grudzień zapowiada się niezwykle pracowitym miesiącem. Aktywność Słońca, aktywność Ziemi i działalność człowieka. W grudniu będziemy pracować nad starymi cyklami w przyspieszonym tempie. To coś jak przechodzenie przez wszystkie stare lekcje życia w dzikim tempie. Wszystko, co wewnątrz nas jest niedokończone i nieświadome, zostanie wydobyte. A potem nastąpi ruch poprzez te cykliczne procesy, jakbyśmy wspinali się po szczeblach osobistej ewolucji. W ciągu jednego miesiąca spotkasz się ze wszystkim, co przeżyłeś i odłożyłeś w swoim postrzeganiu na później. Wszystko, co nie zostało przebaczone, będzie cię wzywać do przebaczenia. Wszystkie skargi, które ukryłeś, pojawią się przed twoimi oczami. Wszystkie trudności, z których zrezygnowałeś, pojawią się ponownie, abyś mógł je pokonać. I nie chodzi tutaj o problemy zewnętrzne czy nowe trudności. Ta wewnętrzna istota zostanie odzwierciedlona na zewnątrz, dzięki czemu tym razem będziesz mógł, czy będziesz mogła rozstać się z tym, co ci już nie służy. To, co jest przed tobą ukryte, stanie się jasne, a to da ci możliwość spojrzenia na siebie całościowo. Każdego dnia coś ukrytego wyjdzie na światło dzienne i będzie wymagało twojej uwagi. Kiedy tak się stanie, powiedz sobie szczerze: tak, tutaj czuję strach i przyznaję się do tego. Tutaj czuję swoją słabość i przyznaję się do tego. Tutaj czuję winę i przyznaję się do tego stanu. Tutaj nie potrafię wybaczyć komuś innemu i przyznać się do tego. Tutaj czuję złość, bezsilność, rozpacz i uznaję to wszystko za część ustawień mojego ego. A kto to wszystko przyznaje? Przyznać może tylko ten, kto patrzy z góry, ten, kto widzi i nie ukrywa się. Przyznanie tego uwolni cię od tych rzeczy, ponieważ nie będą już mogły cię ukuć potajemnie w najbardziej nieodpowiednim momencie. Gdy przyznasz się do tego, co przed sobą ukrywałeś, wyjdziesz poza nieświadomy wpływ swoich programów. Poczujesz integralność i wsparcie swojego jam jest, aby pójść dalej i uzyskać inspirację na zupełnie nowym dla ciebie poziomie.
Poczujesz się tak, jakbyś zawsze mieszkał w piwnicy, a teraz przeprowadziłeś się do domu z dużymi oknami położonym na wzgórzu. A teraz gdziekolwiek spojrzysz, otworzy się przed tobą szeroka perspektywa. Intensywne przetwarzanie starych programów da ci wskazówki nie tylko do ponownego przemyślenia swojego życia, ale otrzymasz klucze do osobistych wydarzeń, których wcześniej nie mogłeś zobaczyć, ponieważ były przed tobą ukryte za zasłoną upadłych programów. Aby wdrożyć powyższe, nie będziesz musiał wdawać się w bójkę, podejmować żadnych wysiłków, ani w ogóle marnować energii. Wystarczy jasność i rozpoznanie tego, co wyniknie z tego, co już przeżyłeś. Na przykład ktoś nagle niezasłużenie cię obrazi, a ty zamiast upaść na duchu lub włączyć reakcję o niskiej częstotliwości, nagle zdajesz sobie sprawę, o tak, podobny przypadek miał miejsce 10 lat temu, kiedy popadłem w depresję, a potem spadł na mnie grad nieszczęść, jedno po drugim. Przypomnisz sobie coś takiego i zamiast powtarzać tę reakcję, po prostu się uśmiechniesz. Nie, już z tego wyrosłem, moje ego mnie teraz nie oszuka. A kiedy sobie to uświadomisz, nagle okazuje się, że osoba, która rzekomo cię obraziła, wcale nie miała tego na myśli, nie mówiła o tobie i w ogóle temat był zupełnie inny. Takie sytuacje zaskoczą cię szybkością zanikania i tym, jak mogłeś wcześniej zareagować na nie przesadnie. A teraz będzie niezwykle oczywiste, że to wszystko jest niczym więcej niż częścią gry, zarówno pojawieniem się problemów, jak i ich zniknięciem. I tak ludzie, którzy nie chcą rozpoznać przyczyn wewnętrznych w zewnętrznych zjawiskach, przeżyją szok. Wszak nigdy nie spotkali tak wielu różnorodnych energii. Następnie z całą mocą zostaną zaangażowani w wydarzenia zbiorowego chaosu tworzonego zarówno przez ludzi, jak i przez naturę. Pamiętajcie też, że masowe wydarzenia, które zobaczycie w grudniu, to gotowe scenariusze różnych gier. W tych wydarzeniach nie ma miejsca na przypadek i niczyj udział bez jego wewnętrznej projekcji. Wydarzenia te w swej istocie przypominają splot ukrytych przekonań różnych jednostek, splot w jedną całość. A skoro obserwujesz te wydarzenia, to znaczy, że przyciągnęło cię do nich coś ukrytego w tobie. Ale wystarczy, że zobaczysz, żeby być świadomym. Nie musisz brać w nich udziału osobiście. Po prostu obejrzyj i odkryj coś w sobie.
Wyrażaj współczucie nie z powodu tego, co się dzieje, ale z powodu tego, że ktoś wykorzystuje w ten sposób programy swojego ego. Ale skoro to czyni, oznacza to, że jest to jego wewnętrzny wybór. Jeśli ktoś opuszcza świat fizyczny, to jest to jego wewnętrzny wybór. Wybór, aby nie uczestniczyć i nie angażować się w dramat z takim nastawieniem ego. Być może ta istota, ta dusza, jeśli wolisz, woli wejść do świata z innego ciała, z wyższymi nastawieniami częstotliwości. To jest jej wybór. Pozwolenie innym na dokonywanie swojego wyboru jest jedną z najpotężniejszych przemian, najpotężniejszych transformacji, jakie przejdziecie w grudniu. Dla niektórych będzie to w ogóle główne wydarzenie miesiąca. Nauka odpuszczania, nauka przyzwalania, nauka nieangażowania się w dramaty innych ludzi za cenę obniżenia swoich wibracji do poziomu ofiary. Pozostań w pozycji pionowej, wyprostuj ramiona, podnieś głowę i oddychaj swobodnie. To jest czas wyzwolenia, więc bądź wolny.